Nie mogę już zapytać, co u ciebie, tato? Łamiące serce wyznanie córki Bruce'a Willisa w Dniu Ojca poruszyło miliony. Bruce Willis, legenda kina akcji, człowiek, który przez dekady rozgrzewał serca widzów rolami nieustraszonych bohaterów, dziś toczy najtrudniejszą walkę swojego życia. Diagnoza afazji i demencji czołowo-skroniowej sprawiła, że ten, który przez lata z wdziękiem wypowiadał każdą kwestię filmową, dziś ma kłopoty z komunikacją, pamięcią i wymaga stałej opieki. Z każdym miesiącem jego stan się pogarsza, a najbliżsi zmagają się z bezsilnością wobec choroby. Rodzina Bruce'a nie odwróciła się od niego. Wręcz przeciwnie, córki, obecna żona Emma oraz była partnerka Demi Moore, z którą Willis wychował trzy córki, wspólnie czuwają przy nim każdego dnia. Pomagają mu, wspierają, przytulają, choć komunikacja z ojcem ogranicza się już głównie do uśmiechu i chichotania, jak podają amerykańskie media. Rumer Willis, najstarsza córka Bruce'a, właśnie opublikowała poruszający wpis z okazji Dnia Ojca. Dopełniła go zdjęciami z dzieciństwa i aktualnymi ujęciami aktora z jego wnuczką Louettą, córeczką Rumer. Dzisiaj jest mi ciężko. Czuję głęboki ból, gdy z tobą rozmawiam i opowiadam ci, co dzieje się w moim życiu. Chciałabym zadać ci więcej pytań, chciałabym, żebyś mógł mi opowiedzieć wszystko jak dawniej, napisała. Z jej słów przebija nie tylko ogromny smutek, ale też wdzięczność. Wiem, że nie chciałbyś, żebym była smutna, więc staram się pamiętać, jakie mam szczęście, że jesteś moim tatą. Nadal jesteś ze mną. Nadal mogę cię trzymać, przytulać i głaskać po głowie. Zakończyła słowami, które wycisnęły łzy z oczu tysięcy internautów. Kocham cię tak bardzo, tato. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Ojca. Wysyłam miłość wszystkim, którzy są ze mną, którzy stracili swoich ojców, samotnym matkom, które są też ojcami i mojemu przyszłemu tacie dziecka. Ten wpis Rumer stał się wiralem. Internauci z całego świata odpowiadają komentarzami pełnymi wsparcia, modlitw i wdzięczności za to, że podzieliła się tak osobistym momentem. Choroba Willisa to nie tylko walka o zdrowie jednego człowieka, to przypomnienie, jak ważna jest każda chwila spędzona z bliskimi, dopóki jeszcze można spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć kocham. Jeśli poruszyła Cię ta historia, zostaw komentarz, podziel się swoim wsparciem i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych wzruszających historii o prawdziwej sile rodziny.